Witam serdecznie na przeglądzie nowości w sklepie Action. Zobaczycie nowe rzeczy wśród ozdób i dekoracji do domu, a także do ogrodu. Jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, zostaw obserwację. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Drewniane ramki, które teraz widzicie na zdjęcia, mają wymiary 18 na 24 cm. Cena ramki z różnymi obrazkami do wyboru to niecałe 13 zł. Te dekoracje naścienne dostępne były już w zeszłym roku. W tym roku pojawiły się ponownie. Mają te same wymiary, różnią się wzorem. Dostępnych jest kilka. Dekorację wykonaną m.in. z żelaza i papierowego sznurka można powiesić poziomo lub pionowo. Ma wymiary 35 na 75 cm, kosztuje niecałe 40 zł. Niecałe 20 zł kosztuje następna nowość, jaka pojawiła się w sklepie Action. Jest to metalowa dekoracja ścienna, na której widoczne są różne ptaki oraz motyle. Każda z dostępnych ma wymiary 57 na 29 cm. Ta naścienna ozdoba nadaje się do użycia na zewnątrz, jak i wewnątrz. To owalne lustro w metalowym obramowaniu w kolorze złotym ma wymiary 35 na 45 cm. Cena lustra to 34 zł 95 groszy. W niektórych sklepach Action są także szklane świeczniki z suszonymi roślinami w środku. Niecałe 5 zł kosztuje taki świecznik, dostępny z różnymi ozdobami do wyboru. Zakrętka, a jednocześnie podstawa na świecę jest metalowa. A oto następna nowość w sklepie Action. Jest to szklana żebrowana miska z rantami w kolorze złotym. Tutaj dostępna była w trzech kolorach, które za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć. Ma średnicę 15 cm, kosztuje niecałe 8 zł. Miski z tej serii mogą być myte w zmywarce.
Niecałe 10 zł kosztuje ta szklana bomboniera. Ma wymiary około 9 na 9 i 15,5 cm. Jak widać, różni się nieco wzorami. Bomboniera może być myta w zmywarce. W sklepie Action kupić możemy także mniejsze i większe blendery. Większy o mocy 500 W ma pojemność 1500 ml oraz dwie prędkości. Kosztuje 74 zł 95 groszy. Blender ma funkcję miksowania oraz rozdrabniania. Skokową regulację obrotów. Ostrza wykonane są ze stali nierdzewnej. Pojemnik jest plastikowy. Ma antypoślizgowe nóżki, a niektóre jego części można myć w zmywarce. W sklepie Action kupić możemy także mini blender mający moc 200 W. Pojemność pojemnika to 500 ml. Taki jak ten kupić możemy za niecałe 50 zł. Ten blender, jak i poprzedni, ma dwie prędkości, ostrza ze stali nierdzewnej, plastikowy pojemnik, a także antypoślizgowe nóżki. Każdy z blenderów działa na prąd. Te i pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. Niecałe 5 zł kosztuje metalowa ozdoba ogrodowa. Dostępne są dwa wzory takiej ozdoby, motyle oraz kwiat w wazonie. Oczywiście, jak w przypadku większości takich dekoracji, wybierać możemy pomiędzy różnymi kolorami. W sklepie Action kupić możemy także odstraszacz owadów. Niewielki wiatrak działający na baterię umieścić możemy na przykład w pobliżu jedzenia, co może skutecznie zmniejszyć pojawienie się w pobliżu różnego rodzaju owadów latających.
Dwie metalowe łopatki wyposażone są w elementy odblaskowe. Ponieważ są miękkie, są bezpieczne dla ludzi oraz zwierząt. Wysokość urządzenia z tworzywa sztucznego pochodzącego z recyklingu to 25 cm. Baterię do urządzenia należy dokupić osobno. Kosztuje niecałe 13 zł. Niecałe 8 zł kosztuje nawadniacz kropelkowy o pojemności 500 ml. Kroplownik ma 4 pozycje do regulacji przepływu wody. Dodatkowo zamiast pojemnika, jaki jest w zestawie, dołączyć można butelkę. Spośród rzeczy ogrodowych za niecałe 19 zł kupić możemy skrzynkę na narzędzia. Skrzynka z uchwytem doskonale nadaje się na podręczne akcesoria ogrodowe. Ma kilka przegródek, 3 mniejsze i jedną większą. Całkowite wymiary 26 na 16,5 i 13,5 cm. A oto następne nowości w sklepie Action. Niecałe 12 zł kosztują niewielkie, kamionkowe naczynia do zapiekania. Naczynia mają kształt prostokątny oraz owalny. Ma wymiary 22 na 11 i 5 cm. Naczynia mogą być myte w zmywarce, nadają się do mikrofalówki oraz piekarnika. Za niecałe 60 zł w sklepie Action kupić możemy narzutę wiosenne wzory na łóżko. Ma wymiary 220 na 240 cm. Dostępnych jest kilka rodzajów takiej narzuty, a całkowite wzory widoczne są na opakowaniu. Narzuty są w 100% poliestrowe. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.